Siema, z tej strony Dziki Preppers. Robimy dzisiaj z naszymi synami regały na weki. Pokażemy Wam, jak zrobimy takie regały bardzo masywne w prosty sposób. Za materiał daliśmy trzy i pół stówki. Są to deski. O, tam widać deski też. Zaraz będziecie widzieli, jak my to robimy. No i działamy. Regał ma w zamyśle mieć półki na słoiki. Pod regałem ma być miejsce na wiaderka. Robimy masywne takie półki z grubych desek, po to, żeby to wytrzymało. O, jaka decha. Wszystko mokre, ale mokre to są dużo tańsze te deski, także jakoś nie potrzebujemy, <laughs> żeby były mocno suche, nie? Jeżeli są połowę tańsze. Mogą być i mokre, sobie doschną. Doschną sobie już na miejscu. Teraz mierzymy. To są cztery boki nogi regałów. Odmierzamy, żeby wszystkie równe były. I to jest też pomysł na to, aby w małych, ciasnych mieszkankach każdy mógł sobie wziąć i zrobić nawet, bo my tutaj w tym przypadku będziemy robili w przejściu między kondygnacją domu, w takim holu. Zaraz zobaczycie. A zobaczycie, ile tam będzie można wziąć i składować rzeczy. Całą masę. Czyli nawet w ciasnych blokach da się. Jak się chce, to wszystko można. No i tutaj mój synek właśnie mierzy. Co ile mierzysz?
O kurde, masz.
Teraz te poprzeczki na sześćdziesiąt centymetrów mierzysz, tak?
No, pozdrawiam widzów od razu.
No i super.
Dobra. No, mierz sześćdziesiąt centymetrów ja będę.
Dobra. No od początku jest sześćdziesiąt, jest sześćdziesiąt,
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia, dalej. No, matematyka sto dwadzieścia i sześćdziesiąt.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> No.
Bardzo wysoka matematyka.
No. O, ja muszę przejść z drugiej strony. No myślę sobie, myślę. Wiesz co, tu żebyś się nie pomylił, bo tu jest zaznaczone jakieś takie, wiesz, ołówkiem.
Gdzie?
Widzisz? Tu, no.
A tu, no.
Weź od razu sobie może odhaczaj. Dobra, to jedź do końca jeszcze, bo to jest w jednym miejscu, no.
No to okej.
Będziesz wiedział?
No.
No i gitara, patrz. Dobra. No i teraz trzeba to pociąć.
Zmieści? Nie, nie zmieści. Ja zmierzyłem źle.
Źle zmierzyłeś?
No, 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 no.
No to weź tam dobrze, żeby to nie pociąć niepotrzebnie.
To się nie zmieści.
No to nie jest, no to element tam się wykorzysta gdzie indziej zawsze.
To jest po środku?
Nie wiem, twój braciszek mierzył. <laughs>
Dobra, robię na oko.
Ale mokre to drewno, aż woda leci, nie? Kurczę, jak to będzie parować. Ale to nie jest, no. Następny. No i co, synu? Podkładki zapomniałeś dać.
Ja wymyśliłem, żeby je dawać w ogóle, nie?
<laughs> No, też myślę, że z podkładką może być lepiej. Przychodzi?
Przeszło, no.
No to weź z drugiej strony też. No dobra, jeden mamy. E, róg regału, narożnik. Poskręcany. I to taki solidny. Można by na tym trzymać, <laughs> no nie wiem co. No ale to już będzie wiadomo, chociaż że się nie rozwali. Konkretny regał na lata. Wąskie przejście w przedpokoju takim. Tu łazienka. Była szafa, a będzie regalik. No tak szybciej idzie, nie?
O, dwie masz w zapasie.
Jak dwie jest w zapasie?
No tam, zrobiłeś, widzę.
No.
No i super. Ile ci zostało?
Raz, dwa.
Trzy, cztery powinny być jeszcze. Są trzy, to jeszcze jedna.
No to nie wiem, gdzie jest.
To znajdź.
Nie.
Nagrywasz?
Nagrywasz?
Mi tata to nagrywasz mój tył.
Co?
Tu mój tył nagrywasz.
<laughs> Twoje plecy, no. <laughs> No dobra, mieście.
Osiem. No osiem. No.
Widzę. Tam.
A zobacz, czy na dwa razy pójdzie. A dobra, tam to weźmiesz. A weź jemu odznacz, żeby już mógł.
Osiem.
Zaraz sobie weźmiesz i przy kątowniku zrobisz. Widzę i koty, i psy, te deski to tak schodziły wzdłuż i wszerz. Zmieści się?
Nie.
A ta druga?
Też nie. <laughs> Ta się nie zmieści, to też nie.
Nie, ta jest dłuższa, zobacz.
Ta nie jest dłuższa.
Jest dłuższa.
Nie widzisz końca?
No widzę, że dłużej wystaje. A ile ci centymetrów zabrakło? Aha. No trochę jest dłuższa. Trochę jest dłuższa.
Ale mi dwadzieścia centymetrów brakuje, albo trzydzieści, ja nie.
Aha, dobra.
Nie no, dwadzieścia. Dobra.
No to nie, no to dobra, tniemy to. Drodzy Państwo, proszę zobaczcie. Zrobimy porządne regały. Na tyle porządne. A ja wejdźcie chłopaki na nie.
A jak ten mam włożyć?
No tam, do środka.
No dobra, a ten?
No. Pod kątem.
Muszę pokaż. Czekaj. No. Pokaż.
W... No test na I Q, dawajcie.
Czekaj, tam jest większy.
Brawo.
Większy przyjść.
Brawo, syn.
Dobra.
Dało radę?
Dałem.
Dało. Ej, staniesz na tym?
Pomyślimy, jak mam zezwolenie Milenki, to się tym zajmę.
No.
No.
Od razu zadzwoni do Stasia.
Dobra, super.
O, i oto tym sposobem mamy piękne regały, tak? Wszystko skręcone już? Zajebiście. To mamy ale regały na słoiczki. W przejściu da się, da się. No i jak widzicie, regalik zrobiony. Już weki są. Żonka wzięła i już od razu zaadaptowała cały regalik. No może nie cały, bo pomału będziemy znosili, ale już fajnie. I widzicie, w małych przestrzeniach można równie dobrze wziąć i zagospodarować sobie miejsce na nasze weki, przetwory. Tutaj zobaczcie, jaki to jest korytarzyk malutki. Tak? Zrobiliśmy te dechy takie porządne. To już myślę, że jak już mnie utrzymały, no to to już utrzymają też te weki, przetwory, także super. No i co? No to dzięki, że ze mną byliście. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, to łapek żadnych nie dawajcie. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Cześć.